Marszałek Sejmu Stefan Niesiołowski. Dzień dobry, panie marszałku.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie marszałku, mówił pan przed chwilą, że jeszcze nie wyrusza na sejmowe wakacje, bo przed panem wiele obowiązków, no ale jaki nastrój przed tymi sejmowymi wakacjami po tym wczorajszym głosowaniu, niedobrym dla Platformy przecież?
Nie, to była klęska lewicy, to była klęska SLD, klęska obłudnych, załganych hipokrytów, ludzi podłych, którzy pozostawili telewizję w rękach Urbańskiego, Czabańskiego, Targalskiego, Wildsteina, pozostawili publicystykę polityczną, bo oni mówienie o innych programach na poziomie niektórych audycji stanu wojennego. Jak śmie ten obrzydliwy, załgany hipokryta, ten obłudnik Napieralski mówi, że nie dali legitymacji partyjnej telewizji. A co? A pan Urbański to nie jest legitymacja partyjna, a to co jest teraz, a Pospieszalski, a cały ten lizusowski spektakl pisowski to nie jest legitymacja partyjna? My, Platforma Obywatelska, żadnych rozmów z panem Napieralskim prowadzić nie będziemy. Polski Zapatero, podobnie jak jego hiszpański mentor, kłamie. Z tym mówię, z tym zakłamanym hipokrytą nie mam przyjemności rozmawiać na żaden temat. Ja jestem przeciwnikiem w ogóle rozmów z tymi ludźmi, dość tego. Skończyło się. Ja nie widzę sensu w ogóle rozmów z Napieralskim, ale o czym? No, człowiekiem, który jak jest, myślę, że jak śpi, to kłamie nawet. Napieralski jak śpi, to kłamie. Więc rozmowa z nim jest stratą czasu. To, że pan Napieralski kłamie, to nie znaczy, że ma Sejm nie funkcjonować. No, Sejm ma swój regulamin, no, ma swoją tradycję demokratyczną i będzie znakomicie funkcjonował. Ja mogę powiedzieć tyle, że Platforma Obywatelska jako partia nie chce rozmawiać z Napieralskim, ale to wszystko. No. Ja nie widzę żadnego powodu, żeby to miało rzutować na pracę Sejmu. Po co? Ale po co? Z kim mamy forsować? Ale z kim? Z Napieralskim, który kłamie, który mówi, że partyjnej legitymacji nie da, który nie widzi, nie wie, kim jest Wildstein, kim jest Urban. A po co mamy rozmawiać? Poradzimy. Panie redaktorze, Polska przetrzymała nie takie nieszczęścia jak sojusz Napieralski-Kaczyński.
SLD twierdzi, że to jest właśnie wiadro zimnej wody na Platformę Obywatelską.
Kolejne kłamstwo polskiego Zapatero, niech się zajmie małpami. Ma tutaj duże, że tak powiem, jego hiszpański mentor sformułował bardzo ciekawą doktrynę o prawach człowieka małp. Ja oczekuję, że pan Napieralski może pójdzie do ogrodu zoologicznego, jakieś przemówienie do małp wygłosił. Życzę mu sukcesów na tej drodze. Z nami już prosimy, żeby pan się nie fatygował. Ja po prostu jeszcze raz mówię, z tym zakłamanym hipokrytą ja nie chcę rozmawiać. Rękę mogę mu podać.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Moim Państwa gościem był wicemarszałek Sejmu Stefan Niesiołowski.